Kiedy umrę, nie chcę kwiatów. Nie chcę twoich łez. Nie chcę twoich wzniosłych słów. Nie chcę, żebyś leciał daleko, tylko żeby mi powiedzieć żegnaj. Jeżeli mnie kochasz, na co czekasz? Wyślij mi kwiaty teraz. Przyjdź i zobacz mnie teraz. Weź telefon i zadzwoń teraz. Nie czekaj, jak odejdę. Kochaj mnie teraz. Po raz drugi zrozumiałam znaczenie tych słów. Pierwszy raz kilka lat temu, kiedy odeszła moja babcia. Drugi raz właśnie teraz, kiedy odeszła kolejna osoba, którą tak kochałam. I zostaje w głowie pytanie, że mogłam częściej, że mogłam bardziej, że mogłam mocniej, a teraz już nie mogę. Dla mnie jest już za późno. Dlaczego to mówię? Może żeby było mi lżej na sercu. Może żeby ci przypomnieć, że ty jeszcze możesz złapać za rękę, przytulić, zadzwonić, powiedzieć kocham cię. Nie zmarnuj swojej szansy. Piękny pogrzeb. Tak piękny pogrzeb. Gdybym mogła, to taki pogrzeb chcieć bym chciała. Multum ludzi, kwiaty, słowa pełne bólu i żalu, zapewnienia, że będzie dobrze. A potem tylko cisza, głuchy telefon i samotność. Teraz to samotność będzie spać przy twym boku. Teraz ta cholerna samotność. Wszyscy się rozeszli. Zostały tylko buty i telefon głuchy. I okazuje się, że już nie ma czasu. Czasu na naukę gotowania, czasu na wspólny spacer, czasu na wspólne oglądanie romantycznej komedii. Kto teraz przypomni o urodzinach wuja? Kto zrobi najlepszy sernik na twoje urodziny? Czas. Czas jest wszystkim, co masz. W obliczu śmierci nie ma biednych i bogatych, pięknych i brzydkich, mędrców i głupców. W obliczu śmierci nieważne są tytuły przed nazwiskiem i zera na koncie. Skoro wiesz, że umrzesz, że to jedyna pewna rzecz, to dlaczego magazynujesz rzeczy zamiast wspomnień? Przemijamy. Każdego dnia. Śmierć nadaje sens życiu. Dlaczego trzeba mieć ją zawsze przy sobie, w myśli? Jeżeli jakkolwiek śmierć ma nas czegoś nauczyć, to przede wszystkim tego, że na świecie nie liczy się nic poza miłością. Może ty masz jeszcze czas. Nie zmarnuj swojej szansy.